Krajobraz miejsko-przemysłowy Wyżyny Śląskiej. Tu mamy wyżyny. Ten kwadracik to jest Wyżyna Śląska. Krajobraz wyżyn polskich jest bardzo zróżnicowany. W obrębie tego pasa wyróżnia się między innymi Wyżynę Małopolską, Wyżynę Lubelską z Roztoczem, dalej na zachód jest wysunięta, najdalej na zachód jest wysunięta Wyżyna Śląska. Oznacza się ona mało urozmaiconą rzeźbą terenu. Wyżyna Śląska, kraina górniczych miast. Widać tą zadymę? Widać. Jakby nie mogli się połączyć w jedno miasto, nie? No, ale po co sobie ułatwiać życie, skoro można je sobie komplikować. Przynajmniej moim zdaniem tak to wygląda. Wyżyna Śląska, kraina górniczych miast. Jeszcze dwieście pięćdziesiąt lat temu Wyżyna Śląska była słabo zaludnioną krainą porośniętą przez lasy. Jednak odkrycie bogatych złóż węgla kamiennego, a następnie jego wydobywanie spowodowały znaczne zmiany w krajobrazie tego obszaru. Tak, no co można o tym czymś powiedzieć, tak? No, Katowice, Chorzów, Ruda Śląska, Zabrze, Bytom, Gliwice, Dąbrowa Górnicza, Będzin, Czeladź, Siemianowice, Mysłowice, no dobra, Sosnowiec też. Jeszcze tego doklejone Tychy i Rybnik też bardzo blisko. Bielsko-Biała poniżej. Węgiel kamienny wykorzystuje się między innymi w produkcji energii elektrycznej, leków i kosmetyków. W naszym kraju znajdują się bogate złoża tego surowca. Największe z nich występują na Wyżynie Śląskiej. Dawniej w największym mieście na Wyżynie Śląskiej, Katowicach, istniało ponad pięćdziesiąt kopalń. Obecnie funkcjonują zaledwie trzy z nich. Pod koniec osiemnastego wieku zaczęto wykorzystywać węgiel kamienny jako paliwo do napędzania maszyn parowych w fabrykach i jako opał w gospodarstwach domowych. Z biegiem lat powstawały kopalnie, a w ślad za nimi zakłady przemysłowe. Wokół kopalń i fabryk budowano osiedla oraz miasteczka, które się rozrastały. Ostatecznie powstał z nich jeden obszar miejski połączony gęstą siecią dróg i linii kolejowych. W ten sposób ukształtował się miejsko-przemysłowy krajobraz Wyżyny Śląskiej. Negatywne skutki rozwoju przemysłu w Wyżynie Śląskiej. Hałdy, czyli wzniesienia utworzone z odpadów przemysłowych, bywają wysokie. Ta w Rydułowach ma wysokość około stu trzydziestu metrów. Ładną górkę sobie usypali. Park Śląski w Chorzowie należy do największych parków śródmiejskich w Europie. Powstał na terenach zniszczonych przez przemysł. Rozwój przemysłu doprowadził do znacznego przekształcenia i silnego zanieczyszczenia środowiska przyrodniczego Wyżyny Śląskiej. Ogromne ilości odpadów górniczych przez lata były tam usypywane w hałdy. Unoszące się z nich pyły oraz inne substancje przedostawały się do atmosfery. Dlatego wiele hałd wraz z okolicznymi terenami przekształcono w tereny zielone. Obecnie można tam spędzać wolny czas i wypoczywać. Jednym z takich miejsc jest Park Śląski w Chorzowie.
W wielu śląskich miastach, takich jak Bytom, mogą wystąpić szkody górnicze, na przykład pękanie ścian i nawierzchni ulic. Jednym ze sposobów wzmacniania budynków jest wspieranie ich specjalnymi podporami, żeby się nie zawaliły. Hmm. Okej. Wieloletnia działalność kopalń i innych zakładów przyczyniła się do pogorszenia jakości powietrza. Jednak od kilkunastu lat w zakładach przemysłowych stosuje się nowoczesne technologie, a na kominach montuje się filtry ochronne. Pozwala to zmniejszyć ilość szkodliwych gazów i pyłów przedostających się do atmosfery. Poprawie ulega również stan, stan śląskich rzek. Jest to zasługa uruchomienia oczyszczalni ścieków w miastach i przy wielu zakładach. Mimo to wodę pitną dla części mieszkańców Wyżyny Śląskiej nadal czerpie się ze sztucznych jezior, między innymi jeziora Goczałkowskiego na Wiśle. Poważny problem w śląskich miastach stanowią wydrążone pod ziemią nieczynne już chodniki kopalń. Choć są one zabezpieczane, zapadają się w wielu miejscach, co grozi zniszczeniem wolno stojących nad nimi co grozi zniszczeniem stojących nad nimi budynków. Atrakcje turystyczne Wyżyny Śląskiej. Na Wyżynie Śląskiej znajduje się wiele interesujących obiektów przyrodniczych, takich jak Góra Świętej Anny, pozostałość po dawnym wulkanie oraz budowle, na przykład zamek w Pszczynie czy hala Spodek w Katowicach. Największą część zabytków stanowią jednak obiekty związane z przemysłem. Najważniejsze i najciekawsze z nich tworzą szlak zabytków techniki. Wizytówką Katowic jest hala widowiskowo-sportowa Spodek. Odbywają się w niej liczne wydarzenia sportowe, targi oraz koncerty. Szlak zabytków techniki. Szlak zabytków techniki obejmuje aż czterdzieści dwa obiekty w dwudziestu siedmiu śląskich miastach. Należą do nich nieczynne kopalnie, huty, elektrownie i fabryki, a także linie kolejowe i górnicze osiedla. czterdziestometrowy szyb wyciągowy niedziałającej już kopalni Katowice pełni obecnie funkcję wieży widokowej na terenie Muzeum Śląskiego. I można sobie po prostu wejść. Okazją do lepszego poznania obiektów szlaku zabytków techniki są pokazy, pokazy, warsztaty i koncerty odbywające się w ramach Industriady. Sztolnia Czarnego Pstrąga w, Tar- w Tarnowskich Górach została wpisana na listę UNESCO. Odbywa się na niej, odbywa się nią najdłuższy w Polsce, liczący sześćset metrów podziemny przepływ łodziami. W kopalni Królowa Luiza w Zabrzu turyści mogą poznać trudną i niebezpieczną pracę górników oraz zobaczyć ciągle działające wielkie maszyny górnicze. Życie i zwyczaje mieszkańców Śląska. Rodowitymi mieszkańcami Wyżyny Śląskiej i okolic są Ślązacy, którzy w większości żyli z górnictwa. Wielu z nich, około pół miliona, wciąż posługuje się gwarą śląską, czyli regionalną odmianą języka polskiego charakterystyczną dla tego obszaru. Funkcjonuje w niej duża liczba wyrazów pochodzenia niemieckiego i czeskiego. Najważniejszym świętem górników jest Barbórka, obchodzona czwartego grudnia, w dzień ich patronki, świętej Barbary. Podczas Barbórki odbywają się między innymi przemarsze górników w towarzystwie orkiestry, a także festyny i koncerty. Znanym w całym kraju elementem kultury śląskiej jest też kuchnia śląska. Ponieważ praca górników była bardzo